Gmina Kolbudy nieprzerwanie się rozwija. Powstają nowe drogi, chodniki i szkoły. Ostatnia inwestycja jest pierwszą tak egzotyczną na terenie gminy. W centrum Kowale miało miejsce otwarcie indyjskiej restauracji Ganesh, na którym to zjawiło się mnóstwo zaproszonych gości. Wszystko odbyło się w indyjskiej atmosferze. Na początku wspólna modlitwa, później uroczyste przecięcie wstęgi, a na końcu degustacja potraw.
Dobrze, że nasi przyjaciele z Indii, a dokładnie z Delhi, zaczęli od restauracji. Powód prosty. Od wieków dwie nacje słynęły ze znakomitej kuchni. Portugalczycy i właśnie oni, Hindusi. A zatem myślę, że trochę teraz reklamowo zadziałam, ale sądzę, że miło by było, gdybyśmy wszyscy od czasu do czasu tu wpadali, popróbować zupełnie nieznanych nam smaków, zapachów dalekiego Orientu.
Zastanawiać może fakt, czemu indyjska restauracja powstaje na uboczu Gdańska, a nie na przykład w jego centrum.
Ja cały czas szukałem miejsca w Trójmieście w zeszłym roku. Akurat od zeszłego roku tak popędziłem rozwój swojej firmy i chciałem wszędzie otworzyć. To jeździłem od miasta do miasta. Przyjechałem do Trójmiasta. I tutaj spędziłem jakieś, oczywiście przerwami, jakieś 2 miesiące. I szukałem miejsca. W międzyczasie projekt Kowale mnie spotkało w Warszawie, bo to ludzie chcieli, żebym otworzył różne miasta. I spotkałem dwóch prezesów tutaj i oni mi pokazywali swoją wizję. Ja przyjechałem tutaj, jeździłem, popatrzyłem, tutaj nic nie było, tylko ziemia była. Wtedy żadna budowa nawet nie była. Ale mnie bardziej interesowało, że jeździłem jakieś 5 kilometrów tu i tu, 3 pizzerie i nic nie ma. A tyle osiedli, tyle młodzi ludzi, tyle potencjał i oni nie mają gdzieś jeść. My mamy kucharzy z Indii, technologia cała prowadzona z Indii, składniki, ryż, mąki, przyprawy przede wszystkim świeżo gotujemy, dlatego ja się nie boję żadnej jakiejkolwiek konkurencji, cokolwiek. Mamy kącik dla dzieci, opiekunką, że ludzie mogą po prostu trochę odpocząć od własnej fajnej bachorów. A trzecia rzecz, która pierwszy raz zrobiłem w całym świecie, mamy co piątek tutaj grillowane owoce morza i rybę. To jest pierwszy raz grillowane robiliśmy i będziemy robili tutaj na Kowala.
Inwestowanie przedsiębiorców w usługi na terenie gminy Kolbudy sprawia, że coraz chętniej pojawiają się w niej nowi mieszkańcy, którzy chwalą sobie uroki tej okolicy.
Im więcej przedsiębiorców, tym, że tak powiem, zasobność nasza rośnie, a na tym nam bardzo, ale to bardzo zależy. Albowiem, cóż powiem, nie sztuką jest, jak włodarze podnoszą podatki swoim obywatelom. Jest to niedobre rozwiązanie. Sztuką jest, by obywatele żyli sobie normalnie, a pieniądze na inwestycje, bo to jest najważniejsze, płynęły właśnie od przedsiębiorców, których też należy z całą atencją traktować i nie żyłować, jak to dzisiaj mawia młodzież, a stosować normalne podatki, najnormalniejsze.